Tyle lat minęło, a ja wciąż o tobie myślę. Mam przed oczami chwilę, kiedy byłeś przy mnie. Zawsze byłeś mi przykładem, wzorem do naśladowania. Doceniłem to zbyt późno, ale czuję nadal. Chciałbym ci powiedzieć teraz tyle ważnych rzeczy. Usiąść i pogadać szczerze, właśnie tak jak kiedyś. Poczuć na mej ręce uścisk twojej silnej dłoni i wiedzieć tak jak kiedyś, że mnie zawsze obroni. Nie byłem gotów, tato, żebyś odszedł tak wcześnie. W słuchawce głos lekarza zabrzmiał bardzo boleśnie. Kiedy swoimi wnukami na wakacjach byłem w górach, usłyszałem przez telefon, że mój tato umarł. Nie zapomnę nigdy chwili, gdy ze snu wyrwany zerwałem się na baczność, cały potem zlany. Nie potrafię wytłumaczyć tego do tej chwili, jakim prawem i dlaczego nas rozdzielili.